Witam Was bardzo serdecznie, klasycznie, jak co niedziela o godzinie 17 w MotoNewsie. Dziś będzie o prototypach Syreny, które zostały sprzedane, o nowym Koenigseggu, nowych plotkach na temat następcy Mazdy RX-7, o szalonym patrolu Nismo, którego Nissan wprowadził do oferty, o najmocniejszym przednionapędowym Golfie w historii oraz o lekkiej wpadce Porsche, które nadało ten sam numer dwóm limitowanym egzemplarzom modelu 911. I standardowo nie są to jedyne tematy, o których będziemy sobie dzisiaj rozmawiać, więc nie przedłużam i lecimy.
Panie generale, wszystko gotowe, cel namierzony.
Fantastycznie, czy mamy podgląd?
Tak.
No i właśnie, możecie się poczuć jak wojskowi, jak prawdziwi czołgiści, grając w World of Tanks, czyli darmową grę, w której macie do dyspozycji ponad 800 czołgów, od tych małych i zwinnych, którymi możecie skakać i szybko przemieszczać się po polu bitwy, aż po te ciężkie i wolniejsze, które za to mają potężną siłę rażenia. Każdy czołg ma inną charakterystykę, inaczej się porusza, a co za tym idzie, grając różnymi czołgami, trzeba stosować różne taktyki w trakcie rozgrywki. Dodajmy do tego jeszcze ponad 30 rozbudowanych lokacji, miasta, pustynie, równiny i macie przepis na absolutnie kozacką grę, w której możecie grać zarówno solo, jak i w teamach z ludźmi z całego świata. No i oczywiście, jako że World of Tanks jest partnerem tego odcinka, to jako nowi gracze macie do zgarnięcia bonusy. Rejestrując się z linku w opisie z kodem COMBAT dostaniecie m.in. czołg Cromwell B, 250 tysięcy kredytów, 7 dni konta premium oraz 3 czołgi premium do przetestowania przez 10 bitew. Darmowa gierka, przypominam, więc zagraj już teraz, sprawdzaj link w opisie i pamiętaj o kodzie COMBAT. A teraz przechodzimy sobie do wieści ze wschodu, a konkretniej porozmawiamy o Ładzie. O Ładzie, która dosłownie 2 miesiące temu zaprezentowała Niwę Sport, czyli nieco odświeżony wariant modelu, który w niemal niezmienionej formie dostępny jest na rynku od 1977 roku. No, nie ukrywajmy, Łada jest znana przede wszystkim z bycia nieco zacofaną i z produkowania przez dziesięciolecia tych samych generacji modeli. Ale teraz stało się coś absolutnie niespodziewanego, ponieważ Łada zaprezentowała nowy samochód. Nazywa się Azimut i ma pełnić rolę najnowocześniejszego auta w ofercie tego producenta, który będzie w stanie stawić czoła atrakcyjnej cenowo i dobrze wyposażonej konkurencji z Chin. Przypomnę tutaj jeszcze, że z uwagi na konflikt pomiędzy Rosją a Ukrainą zdecydowana większość producentów europejskich wycofała się z rosyjskiego rynku, więc no Łada zdecydowanie ma o co walczyć. A walczyć będzie z pomocą auta, które mam wrażenie, że stylistycznie delikatnie zajeżdża modelami Nissana i w zasadzie To nie jest niczym wybitnym, zwłaszcza jak chodzi o porównanie z europejskimi standardami, ale no jak na Ładę. No to jest po prostu wywrócenie światopoglądu wielu osób do góry nogami, bo przypomnę tutaj tylko, że Łada 2107 była produkowana w takiej właśnie formie do 2014 roku. Konstrukcyjnie auto jest oparte na modelu Vesta, więc żadnych szokujących rozwiązań technologicznych i mechanicznych raczej spodziewać się tu nie będzie można. Więc chociaż tyle, że w tym aspekcie Łada zadbała o tradycję i żadnych niesamowitych nowinek i wybiegania w przeszłość w przypadku tego auta nie będzie. Minęły już niemal 2 lata, od kiedy Mazda zaprezentowała światu samochód koncepcyjny Iconic SP, w którym wszyscy dopatrują się następcy legendarnej już na rynku RX-7 FD. No i wedle Ryuichi Umeshity, czyli szefa do spraw technologii w Mazdzie, wprowadzenie tego samochodu w wersji produkcyjnej na rynek jest w zasadzie to więcej niż prawdopodobne. Auto miałoby być drugim sportowym modelem w ofercie Mazdy obok modelu MX-5 piątej generacji, nad którym prace wiemy, że już trwają. Umeshita twierdzi, że model produkcyjny oparty na Iconicu SP będzie godnym następcą RX-7. Jakiekolwiek powiązania Mazdy z silnikami Wankla, które służyły do napędu samochodu, zakończyły się w roku 2012 wraz z końcem produkcji RX-8. No i niestety, ale nie zapowiada się na to, by ta kwestia w przypadku Iconica SP miała się zmienić. A przynajmniej nie w początkowej fazie istnienia tego modelu na rynku. Na ten moment zasadniczo pewnym jest, że wankiel w przypadku tego auta będzie służył jako generator prądu, a bezpośrednio koła napędzane będą z pomocą silników elektrycznych. Dokładnie takie rozwiązanie jakiś czas temu zostało zastosowane przez Japończyków w modelu MX-30 EV. Natomiast w nowym sportowym modelu ma być ono zdecydowanie bardziej wydajne i przekładać się na zdecydowanie większe moce. Ale jednocześnie dowiedzieliśmy się, że Mazda pracuje nad nowym typem silnika Wankla, który w docelowej fazie rozwoju projektu miałby posłużyć jako główna jednostka napędowa dla takiego samochodu. No i jeżeli coś takiego rzeczywiście udałoby się Mazdzie wprowadzić w życie, to zdecydowanie byłoby coś. A właśnie, w ogóle to odpaliliśmy preorder naszej nowej kolekcji Smoke Tires Not Cigarettes z legendarną Suprą MK4. Dostępne są zarówno t-shirty, jak i bluzy. A wszystkie informacje dotyczące tego, jak realizowany jest preorder, kiedy będą wysyłki i tak dalej, i tak dalej, klasycznie znajdziecie na www.itwear.pl, więc wpadajcie.
W ostatnim Motonewsie analizowaliśmy sobie nagranie na Instagramie marki AMG prezentujące ich nadchodzący w pełni elektryczny model samochodu, który ma być w stanie driftować i wydawać dźwięki silnika V8 z głośników. A dziś możemy już porozmawiać o tym, co AMG, oczywiście we współpracy z Mercedesem, zaprezentowało światu. I mimo że mówimy tutaj o samochodzie jeszcze w fazie koncepcyjnej, to zdecydowanie jest o czym rozmawiać, tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że auto to ma niejako wyznaczać nowy kierunek stylistyczny u tego producenta. I to jest Mercedes AMG gt xx, który mimo że z przodu przez wielu uznawany jest za auto podobne do Maserati Gran Turismo, to wedle Mercedesa przypominać ma ich legendarnego 300 SLR-a Uhlenhauta. Stylistyka jest bardzo odważna, choć najwięcej odwagi wpleciono w tylną część karoserii, wyposażoną w potrójne lampy oraz składający się z 700 diod LED panel pomiędzy nimi. A jednym z najciekawszych rozwiązań są ruchome karbonowe panele w felgach, które w zależności od potrzeby mogą być zamknięte lub otwarte. Zamknięte celem poprawy aerodynamiki i otwarte celem poprawienia chłodzenia hamulców. I hitem w ogóle tutaj jest to, że to rozwiązanie ma być zasilane z pomocą energii odzyskiwanej z ruchu obrotowego kół i nie będzie ono w żaden sposób czerpać prądu bezpośrednio z samochodu. No i skoro mowa o prądzie, to oczywiście rozmawiamy tu o samochodzie w pełni elektrycznym, opartym na nowej platformie, wykorzystującej akumulator, który będzie się dało ładować z mocą 850 kW. I taka moc ładowania ma przełożyć się na uzupełnienie 400 km zasięgu tego samochodu w przeciągu, uwaga, 5 minut. Silniki elektryczne są trzy, dwa z tyłu i jeden z przodu. Łączna moc ma wynosić 1360 koni mechanicznych, dzięki czemu auto będzie się w stanie rozpędzić do aż 360 km na godzinę. No i jak twierdzi producent, wykorzystali tutaj silniki elektryczne o strumieniu osiowym, spośród których każdy ma swoją przekładnię planetarną i falowniki chłodzone cieczą. Ta. Dożyliśmy już czasów, moi drodzy, gdzie już nie rozmawiamy o tym, jakie turbo jest zastosowane w jakimś samochodzie, jaki jest kompresor, jakie jest doładowanie, stopień sprężania, czy są kute tłoki, korby, nic z tych rzeczy. Nadchodzi era fanów motoryzacji, którzy będą się jarać chłodzonymi cieczą falownikami. Ale na szczęście pozostaje jeszcze drugi biegun motoryzacji, którego dumnym reprezentantem jest najnowszy Koenigsegg Sadair's Spear, czyli kosmiczny hypercar naszego ulubionego szwedzkiego producenta oparty na modelu Jesko. Takie samochody wykorzystujące 5-litrowe, podwójnie turbodoładowane V8 pozostaną na rynku i to w pewnym sensie jest dobra informacja. Zła natomiast jest taka, że te auta pozostaną autami zarezerwowanymi dla wyłącznie najbogatszych, bo przypominam tutaj, że bazowa wersja Koenigsegga Jesko To koszt około 13 milionów złotych. Ale to wcale nie oznacza, że o takich samochodach nie warto jest rozmawiać i że nie warto jest się przyjrzeć temu, co tym razem sympatyczny łysy Szwed przygotował. Nowy model to przede wszystkim poprawiona aerodynamika, przeogromne tylne skrzydło, kanardy na przednim zderzaku i kilka dodatkowych stateczników. Do tego mamy nieco wzmocnioną jednostkę napędową, ponieważ ta na etanolu ma generować 1625 koni mechanicznych zamiast 1600. I wisienką na torcie jest jeszcze masa tego samochodu zredukowana względem zwykłego Jesko o około 30 kg. I tę udało się obniżyć przede wszystkim dzięki nowym karbonowym fotelom, przeprojektowanej konsoli centralnej, odelżonym elementom zawieszenia oraz nowym karbonowym felgom. Sadair's Spear to w ogóle nawiązanie do imienia ulubionego konia wyścigowego, którym to ścigał się ojciec Christiana von Koenigsegga, czyli Jesko von Koenigsegg. Poprawki w już i tak niesamowitym modelu tego producenta od razu przełożyły się na nowy rekord czasu okrążenia na szwedzkim Gotland Ringu. A ze złych informacji to jeżeli zaczęliście już sprawdzać, czy aby na swoim koncie nie macie luźnych kilkunastu milionów złotych do przeznaczenia na samochód, to niestety, ale Sadair's Spear zostanie wyprodukowany w ilości 30 egzemplarzy, spośród których wszystkie zostały sprzedane jeszcze przed jego oficjalną premierą. A skoro już mowa o limitowanych samochodach, to warto jest powiedzieć o delikatnej wpadce, którą niedawno zaliczyła marka Porsche. W zeszłym roku producent ze Stuttgartu wprowadził do swojej oferty model 911 ST, czyli samochód, który miał zamykać w sobie wszystkie najlepsze cechy tych modeli z generacji 992. Auto w absolutnej podstawie kosztowało co najmniej 1 623 000 złotych i powstały zaledwie 1963 egzemplarze tego modelu, spośród których każdy oznaczony jest tabliczką z indywidualnym numerem produkcyjnym. A raczej prawie każdy, bo spostrzegawczy internauci odkryli, że istnieją dwa egzemplarze tego samochodu z numerem seryjnym 1724. Pierwszym z nich jest ta sztuka 911, która trafiła do Gwatemali, a jej zdjęcia okrążyły internet już jakiś rok temu. Drugi egzemplarz to różowy model tego samochodu, który wrzucił na swojego Instagrama jeden z dealerów Porsche i niestety, ale usunęli tego posta z tej platformy. Ale na szczęście w internecie nic nie ginie, więc tutaj macie dwa zdjęcia tabliczek znamionowych z dwóch różnych samochodów z dokładnie tym samym numerem produkcyjnym. I wiecie, niby sytuacja nie jest jakaś niesamowicie poważna. To nie jest wada konstrukcyjna, która miałaby sprawić, że to auto samoistnie stanie w płomieniach. Natomiast temat jest dość niewygodny z punktu widzenia marki premium, która sprzedaje limitowany samochód sygnowany indywidualnym numerem, za który klient płaci niebotyczną sumę pieniędzy. Porsche oczywiście przyznało się do błędu i zapewniło pechowego właściciela 1724 egzemplarza 911 ST, że czym prędzej ten temat naprostuje. A Volkswagen oficjalnie zaprezentował swojego Golfa GTI Edition 50, który powstał na 50-lecie modelu i z buta stał się najszybszym Volkswagenem w historii Nürburgringu. Przy okazji również okazuje się, że jest to najmocniejszy przednionapędowy Golf w historii. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze Forda Focusa RS-a drugiej generacji, który generował 305 koni mechanicznych przenoszonych na przednią oś, co wówczas wzbudziło ogromną sensację i poruszenie w świecie motoryzacji. No bo wiecie, ludzie mówili, że jak to, ponad 300 koni mechanicznych na przednich kołach to nie ma prawa działać, skręcać, przyspieszać i nie ma absolutnie żadnego sensu. No i rzeczywiście, to jakieś 15 lat temu takie rozwiązanie było na granicy absurdu, ale w dzisiejszych czasach przy okazji rozwoju technologicznego, zwłaszcza w branży oponiarskiej, wcale nie jest tak absurdalne. I jednoznacznie udowadnia to Volkswagen, prezentując Golfa GTI generującego 325 koni mechanicznych i 420 Nm z dwulitrowej czterocylindrowej jednostki. Auto ma być oczywiście bardziej szalone niż już i tak hardkorowy GTI Club Sport. Ma przeprojektowane zawieszenie, układ kierowniczy, inny układ wydechowy z tytanowymi końcówkami czy dostępne w opcji opony semi-slick naciągnięte na 19-calowe felgi. Nie wiadomo natomiast jeszcze, ile to auto będzie miało kosztować, choć z pewnością będą to okolice bardzo bliskie Golfa R-ki, o ile nawet nie wyższe niż ceny Golfa R. I w sumie jeżeli mamy tutaj jakichś fanów hot hatchy, to możecie dać znać w komentarzach, co wolelibyście dostać za, nazwijmy to, podobne pieniądze. Przednio-napędowego Golfa GTI, czy może jednak czteropędnego Golfa R. A Nissanowi w ogóle trochę odwaliło, bo stworzyli najmocniejszego Nissana Patrola w historii i to auto jest jakąś absurdalną odklejką. Oto Nissan Patrol Nismo, czyli legendarna terenówka ważąca 2817 kg, która oficjalnie od japońskiego producenta otrzymała pod maskę jednostkę VR35DDTT. I jeżeli słysząc to kodowe oznaczenie silnika coś wam świta w głowach, to tak, to jest delikatnie przeprojektowana jednostka VR38DETT pochodząca wprost z Nissana GT-R R35. W tym przypadku silnik ma 3,5 litra pojemności i generuje 501 koni mechanicznych i 700 Nm. Brzmi absurdalnie, a zestawiając to jeszcze z samochodem, który jest w stanie zabrać na swój pokład 8 pasażerów, no to można się zacząć zastanawiać, po co? I wbrew pozorom odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, ponieważ Nissan Patrol to jedno z najbardziej ulubionych aut arabskich szejków. No i samochód ten oferowany ma być przede wszystkim właśnie na rynkach wschodnich, gdzie myślę, że może osiągnąć całkiem spektakularny sukces. No bo mimo, że cena tego auta z dużym prawdopodobieństwem nie będzie niska, to tam to nikomu nie będzie przeszkadzało. Nie wiem, czy kojarzycie, jak jakieś 9, może 10 lat temu trwały próby wskrzeszenia polskiej motoryzacji z założeniem wdrożenia do produkcji odświeżonej Syreny, czym zajmowała się firma AMZ Kutno. To, że ten projekt nie doszedł do skutku, chyba nie muszę wam mówić, bo w przeciwnym wypadku zakładam, że raczej widywalibyśmy na drogach Syreny. Podobnie jak i moglibyśmy widywać Arinery, Izery i te wszystkie inne projekty wskrzeszenia polskiej motoryzacji, no ale nie widujemy. Prototypów nowej Syreny trochę powstało i ostatnio nawet kilka sztuk pojawiło się na sprzedaż. Co ciekawe, ceny nie były specjalnie przytłaczające, bo takie auto, żeby nie powiedzieć kawał historii, można było kupić za około 30 tysięcy złotych. Niestety ogłoszenia poznikały ekspresowo i wiemy już, że dwa egzemplarze zostały kupione przez muzeum w fabryce FSO na Żeraniu. Więc z jednej strony fajnie, bo będzie można przyjechać i te samochody sobie obejrzeć z bliska. Z drugiej strony, gdyby takie auto trafiło w prywatne ręce i byłoby normalnie wykorzystywane w codziennym użytku na drogach, to byłby całkiem ciekawy wątek. I na nim też kończymy dzisiejszego Motonewsa. Dziękuję wam pięknie za oglądanie. Pamiętajcie o preorderze trwającym na www.itwer.pl. Trzymajcie się. Do zobaczenia.